Dali nam nowe nazwiska i imiona utworzone ze starych nazwisk i imion. Jeżeli do tego czasu byłam Alodia Witaszek, to od teraz jestem Alice Witke. Było ich kilka, tych tajnych laboratoriów, gdzie pracowali wszyscy naukowcy, którzy pozostali w mieście Poznaniu w czasie II wojny światowej i naukowcy pracowali teraz dla potrzeb ludności polskiej. W tych laboratoriach oprócz szczepionek dla dzieci i dla dorosłych, naukowcy również zaczęli produkować bomby, takie maleńkie bombki, które kurierzy rozsyłali po całej Polsce. I te bombki służyły do tego, żeby podkładać je pod mosty, pod szyny i wysadzać cały ruch kolejowy, transport, który szedł z amunicją i z wojskiem i z żywnością na wschód. Przy ulicy Wrocławskiej 5, gdzie ojciec miał gabinet lekarski, aresztowano jego, jego współtowarzyszy kilku oraz również moją mamę, która w tym momencie była u stomatologa. Po tym aresztowaniu ojciec wraz z 30 współtowarzyszami został aresztowany i osadzony we Forcie VII w Poznaniu. Częściowo przez krótki czas również aresztowano moją mamę, lecz po przesłuchaniach stwierdzono, że moja mama o niczym, o działalności swojego męża i całej tej grupy witaszkowców nie jest w ogóle zorientowana, co oni robili. Po wielu, wielu przesłuchaniach złożono propozycję całej grupie witaszkowców i Hitler w ten czas proponował im współpracę dla III Rzeszy i przeniesienie tych wszystkich laboratoriów na teren berliński. Grupa współpracowników ojca, łącznie z ojcem, nie zgodziła się na taką współpracę, gdyż to byli patrioci polscy Dlatego też 8 stycznia 1943 roku wykonano wyrok śmierci na tej grupie we Forcie VII w Poznaniu poprzez powieszenie. Czterem z uczestników tej grupy zgilotynowano głowy, osadzono te głowy, włożono do szkła z formaliną, gdyż później chcieli Niemcy przeprowadzić badanie, skąd naukowcy potrafili tak wiele nowych rzeczy zbadać, wydobyć i skąd wzięła się inteligencja tych ludzi. 2 tygodnie po <clears throat> wykonaniu egzekucji na moim ojcu, o czym nie było wiadomo ani w mieście Poznaniu, ani w rodzinie, nikt nie miał tej wiadomości. 15 stycznia 1943 roku aresztowano moją mamę, jak również aresztowano innych członków rodziny dorosłych. Przed śmiercią tych 30 uczestników akcji podziemnej doktora Witaszka otrzymało wiadomość, że cała rodzina i całe rodziny ich będą tak samo traktowane jak oni i przejdą tą samą drogą co oni. I tak powoli zaczęło Gestapo organizować to. Kiedy aresztowano moją mamę i moją babcię, babunię, to po 1,5 miesiąca wysłano je do obozu koncentracyjnego w Auschwitz. W domu pozostało 5 małych dzieci. Były to dzieci od 1 roku do 8 lat. Aresztowano mamę późnym wieczorem.
A rano zjawili się pierwsi nasi opiekunowie, czyli wujowie i ciocie, które dowiedziały się o aresztowaniu mojej mamy. Już wcześniej domyślano się, że kiedyś nastąpi takie aresztowanie i wszyscy wcześniej wiedzieli, jak mają rozdzielić piątkę dzieci. W lutym 1943 roku przyszli SS-mani do naszych opiekunów i kazali im przyjść z nami do SS-Amtu, na Stadtpolizei w Poznaniu, gdzie lekarze antropolodzy przebadali naszą dwójkę dzieci. I stwierdzili oni, że my jesteśmy dziećmi rasy aryjskiej, nordyckiej, takiej rasy, jaką chciałby Hitler mieć dla całych Niemiec. I drugi raz musieliśmy iść na komendę na Stadtpolizei, która mieściła się w domu żołnierza w Poznaniu. I wówczas nasi opiekunowie, ciocia i wujowie musieli wrócić sami do domu. My pozostałyśmy już tam, w domu żołnierza. W tym samym czasie przyszły inne dzieci, które były z rodzin tych 30 współpracowników mojego ojca. I było nas już bardzo dużo dzieci. Pociągiem wyruszyliśmy do jedynego obozu koncentracyjnego dla dzieci i młodzieży, który znajdował się w mieście Łodzi, wówczas w Litzmannstadt. Ten obóz koncentracyjny budowały pierwsze aresztowane dzieci przez SS-manów, które błąkały się po ulicach. Te dzieci nie miały już rodziców. Rodzice albo byli wywiezieni do obozów koncentracyjnych, albo zostali rozstrzelani.
Te dzieci nie wiedziały, jak sobie poradzić z życiem. Często wykradały drobnostki, jak jabłka, bułki i za to zostały aresztowane przez SS-manów jako Banditenkinder. To były dzieci bandyckie. I te dzieci, kiedy zostały aresztowane w drugiej połowie 1942 roku, to one budowały ten obóz koncentracyjny dla dzieci przy pomocy żydowskich dorosłych ludzi. Ponieważ obóz koncentracyjny dla dzieci i młodzieży został wybudowany w środku getta żydowskiego, nas z moją siostrą po około 8-9 tygodniach posłano do drugiej instytucji, która istniała wówczas w III Rzeszy. To był Gaukinderheim w Kaliszu. Ponieważ wcześniej już antropolodzy stwierdzili, że my obie jesteśmy rasy aryjskiej. W Gaukinderheim, który mieścił się w Kaliszu, w starym klasztorze, gdzie nie było już sióstr zakonnych, ponieważ one wcześniej zostały już deportowane albo do obozów koncentracyjnych, albo przydzielone gdzieś na przymusowe prace, były bardzo nieprzychylnie do nas nastawione SS-manki. One uczyły nas, że my jesteśmy dziećmi, że jesteśmy sierotami, że nasi rodzice nie żyją już, że zginęli w czasie bombardowania albo mieli jakieś wypadki, że byliśmy i jesteśmy dziećmi niemieckimi i uczyły nas, jak my się nazywamy.
Dali nam nowe nazwiska i imiona utworzone ze starych nazwisk i imion. Jeżeli do tego czasu byłam Alodia Witaszek, to od teraz jestem Alice Witke. Moja siostra Dora Witke. W tym obozie, w tym Gaukinderheimie były tylko dzieci młodsze, od 2 lat do 10 lat. Takie dzieci, które nadawały się do adopcji, które nie miały tej świadomości jeszcze, że były dziećmi innego pochodzenia. W tym Gaukinderheimie zachorowałam. Musiano mnie ratować, bo dla Niemiec zaczęłam być drogocennym dzieckiem. Niemcy tracili bardzo dużo żołnierzy na frontach i musieli mieć napływ nowej krwi. Dlatego posłano mnie do szpitala. Ten szpital nie należał już do SS ludzi, tylko należał do okręgu kaliskiego i był dostępny dla wszystkich mieszkańców tej ziemi. Kiedy przyszłam na salę, to leżałam w pokoju ze starszymi osobami. Byłam wówczas chora i miałam dyfteryt, krztusiec i chcąc mnie ratować, trzeba było mi zrobić tracheotomię. W czasie tej tracheotomii nie mogłam w ogóle rozmawiać, ponieważ miałam rurki włożone do oddychania. Słyszałam mowę polską, to było po paru miesiącach pobytu w obozie. I kiedy uwolniono mnie od tych rurek do oddychania po paru dniach, mówiłam tym paniom po polsku, że ja też znam język polski i że w tej okolicy mieszkają moi krewni. Te panie nie mogły się zorientować, kim ja jestem, ponieważ na łóżku było już napisane Alice Witke.
Jedna z tych pań, która była w odwiedziny u swojej koleżanki, pomyślała, że całkiem możliwe, że ja jestem córką doktora Witaszka, a ja wspominałam o wujku Zygmuncie i ona znała takiego wujka w Ostrowie Wielkopolskim. Pojechała do tego wujka, to było 30 kilometrów od Kalisza. Wujek przyjechał i stwierdził, że jestem Alodia Witaszek, córka doktora Witaszka. Od tego czasu rodzina polska wiedziała, że my jesteśmy zrabowane, ukradzione dzieci polskie <clears throat> dla Rzeszy III i że otrzymaliśmy już inne nazwisko i imię. Udało się jeszcze wujkowi wejść do Gaukinderheim i zobaczyć moją młodszą siostrę. Kiedy wujek chciał nas więcej razy odwiedzić, to te panie SS, panie mówiły, że musi zostać zezwolenie z SS Amtu w Poznaniu. Wujek wiedział, że nie otrzyma takiego zezwolenia i dlatego porozmawiał z ogrodnikiem, który pracował w tym Gaukinderheimie, że on przyniesie ogrodnikowi pieniądze i kosztowności, a ogrodnik wyda mu dwie dziewczynki. Kiedy wujek przyjechał w styczniu 1944 roku do Gaukinderheimu, to my nie byłyśmy już w tej instytucji. Gdzie my jesteśmy, nie wiedział żaden człowiek. Przed paru laty, kiedy odwiedzałam na zaproszenie sióstr zakonnych klasztor w Kaliszu, dowiedziałam się, jak to było możliwe, żeby wydostać z tak strzeżonego ośrodka dwoje dzieci. I to było tak, że co tydzień należało wywozić nieczystości z tego ośrodka W ten czas nie było żadnych samochodów, to był koń z wozem. Dzieci wówczas we worku albo w jakimś opakowaniu kładziono na dno tego wozu, a nad tym były śmieci położone. I tak w ten sposób parę dzieci uratowano od germanizacji z tego ośrodka.